Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you.
Siemanko, witamy Was w kolejnym odcinku, jeśli chodzi o naszą wyższą szkołę Football Managera. Dzisiaj powiemy Wam o składzie i o dynamice. Pamiętajcie o jednym, że całość, jeśli chodzi o poradnik Wyższej Szkoły Football Managera, realizujemy razem z naszymi ziomkami z ekipy Komputronika i tutaj link do konkursu znajduje się on pod tą transmisją. A jeśli chodzi o nasz sprzęt, mamy prawdziwą rakietę, jest to Asus ROG Strix G z procesorem Intel Core i7 dziewiątej generacji i takie gierki jak Football Manager latają na tym sprzęcie po prostu niebiańsko. Pierwszą z zakładek jest skład, czyli cała lista grajków, która jest do naszej dyspozycji. Możemy ją sobie dowolnie tutaj formować. Ja mam akurat w tej chwili tutaj informacje ogólne, czyli imię, nazwisko danego piłkarza, pozycja, narodowość, wzrost, wagę, wiek i wartość. Możemy ustawić informacje ogólne, możemy ustawić informacje na temat kontraktu, wtedy mamy rolę, jaką ma ten zawodnik w naszym zespole, albo jest gwiazdą, jest ważnym zawodnikiem. Możemy sobie tutaj też ustawić oferty kontraktów. Tu akurat wiadomo, gramy profesjonalnym klubem, więc wszystkie są profesjonalne. Mamy informację, do kiedy kontrakty trwają. Możemy ustawić opcje związane z transferem. Tutaj mamy status wychowanka. To jest ważne przy rejestracjach piłkarzy, przy zgłaszaniu do ligi. W każdej lidze mamy wymóg, iluś tam wychowanków musi być zgłoszonych, żeby taka grupa była zatwierdzona. Mamy również tutaj pełen status zawodnika. Chodzi o to, co się z nim aktualnie dzieje, czy jest kontuzjowany, czy wyjechał czy jest na liście życzeń, czy czasami wyjechał, tutaj mam akurat kilku na urlopie.
Wiadomo, że i w internecie macie mnóstwo już gotowych taktyk, można samemu popróbować. Zawsze jest tak, że jak się zaczyna grę, no to jest tutaj sugerowana taktyka. Ale też budując taktykę, no mamy całą listę zawodników. W przypadku Liverpoolu też mamy duże wsparcie, jeżeli chodzi o, <clears throat> przepraszam, o zespół młodzieżowy, więc warto sobie tutaj patrzeć na wszelkiego rodzaju statystyki zawodników, no bo też no to chcemy, żeby ten pierwszy skład był jak najbardziej optymalny, więc w zależności od tego, jakich zawodników wybierzecie, jakimi będziecie chcieli grać, no tutaj wybór, tak jak powiedziałeś, jest dość istotny i zdecydowanie tym składem lepiej się, że tak powiem, szyje się go, ceruje, że tak powiem, składa jak puzzle, korzystając z tej zakładki właśnie taktyka.
Żeby jeszcze więcej wiedzieć na temat, jaką mają rolę w zespole, służy nam do tego zakładka dynamika. Właśnie teraz w nią tutaj klikamy. Widok ogólny, hierarchia, grupy towarzyskie, zadowolenie, kodeks postępowania i zebranie zespołu. Wszystko to, co tutaj znajdujemy w tej zakładce dynamika, ma taki realny wpływ na morale. Zróbmy to zebranie, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda.
Właśnie.
Mamy tutaj wszystkich zawodników, mamy ich charakter, mamy ich hierarchię, widzimy, jaką rolę w tej hierarchii odgrywają. Przywitam się z tymi chłopcami. Chciałem skorzystać z tej okazji, by przywitać się z Wami jako nowy menadżer. Możemy tutaj ustawić styl, w jakim będziemy rozmawiać z zespołem. Ja będę spokojny rozmawiał, bo jestem spokojnym człowiekiem.
Opanowany.
Możemy stwierdzić, że głęboko wierzę, że ten skład jest wystarczająco mocny, by powalczyć w tym sezonie o tytuł. Pozytywnie odebrali to. Przejdźmy do tutaj pierwszego okienka. Jeśli chodzi o zakładkę dynamika, mamy widok ogólny. I tutaj mamy trzy główne pola. Zgranie zespołu. Wiadomo, że to jest początek gry. Z biegiem czasu, kiedy będziecie swoje kariery rozgrywali dłużej, będziecie już, nie wiem, po jednej rundzie czy po całym sezonie, to zgranie zespołu będzie się tutaj, wiadomo, że będzie się rozwijało, wzrastał.
Tak, tutaj też delikatnie no, zahaczamy o taktykę. Ja osobiście tutaj uważam, że jeżeli wybieramy jakąś taktykę, nie grajmy tylko jedną taktyką. Niech będą jakieś, że tak powiem, awaryjne taktyki, bo jeżeli mamy ustawione te trzy taktyki, to zawsze jest szansa, że zespół będzie się cały czas rozwijał. No i w momencie, kiedy nam na przykład, nie wiem, posypie się skład na tyle, że no nie będziemy mieli odpowiednich zamienników na daną pozycję, może się okazać, że przy innej taktyce to będzie miało rację bytu. Ale też no, jeżeli będziecie grali, a na pewno będziecie grali drużynami lokalnymi, można powiedzieć, prawda? Czyli kibicuje się komuś z ekstraklasy i pojawia się temat grania w Lidze Europy, w Lidze Mistrzów. No tutaj tym składem trzeba mocno, mocno żonglować i też ta taktyka na przykład, no jeżeli gramy polskim zespołem przeciwko Liverpoolowi chociażby, którym tutaj się bawimy, no to wiadomo, że ta taktyka to nie będzie po prostu łańska fantazja, łańska szarża, tylko raczej okop i autobus.
W kolejnym polu mamy atmosferę w drużynie. Jest to ważna cecha i ważna wartość. Trzeba dbać o tą atmosferę, no bo w momencie, kiedy ta atmosfera będzie zła, no to automatycznie <laughs> rozwala nam to cały układ, nie tylko w szatni, ale również na boisku. To składa, jakie składowe są tej atmosfery. I tutaj widzimy, że obecnie w klubie nie ma żadnego niezadowolonego zawodnika. To jest też bardzo ważne, że są ludzie, którzy sieją ferment i automatycznie, jeżeli jest jeden, drugi, trzeci mocno niezadowolony, za chwilę to się wszystko na całą szatnię rozkłada i tych zawodników może być więcej. Co jest na nie? Tutaj akurat widzimy kciuk do dołu. W klubie nie ma zawodników, których można by uznać za bardzo zadowolonych. Czyli są zadowoleni, ale nie są wszyscy ultra zadowoleni.
Bez hura optymizmu.
Co jest kolejnym tutaj czynnikiem na plus? Mamy wielu zawodników w podobnym wieku.
Kolejna sytuacja. Wielu zawodników ma wspólnych przyjaciół w zespole. Jeżeli mamy skład i gramy sezon, dwa, być może nawet czasem trzy i mamy ten kręgosłup, ten trzon zespołu podobny, tam się budują wzajemne relacje między tymi zawodnikami i często to widać na zakładce taktyka. Wielu zawodników zespołu jest tej samej narodowości. To też jest ważne, bo wiadomo, nie ma wtedy problemów z komunikacją.
No to wszystko to się przekłada właśnie na zgranie zespołu, więc nie tylko taktyka, ale też te interpersonalne, można powiedzieć, czynniki.
Punkt. Większość zawodników jest w klubie podobnie długo, czyli już przeszli niejedno, niejedno wygrali, niejedno przegrali. Zespół. Ostatnie trzecie tutaj pole, jeśli chodzi o zakładkę dynamika i widok ogólny, poparcie dla menadżera. Z biegiem czasu to poparcie będzie się zmieniało, w zależności od tego oczywiście, czy wygrywamy, czy te wyniki są satysfakcjonujące dla zarządu, czy też nie. Tutaj jest początek gry i widać, że to poparcie jest dobre, masz silny wpływ na wielu zawodników i masz dobrą reputację w porównaniu do twoich zarobków. Tutaj po lewej stronie na dole zobaczcie, mamy najbardziej wpływowych zawodników. Tu akurat w przypadku Liverpoolu to jest Jordan Henderson i James Milner. No i mamy też grupy towarzyskie, o których będziemy mówić za chwilę i płynnie właśnie dzięki temu, że mamy tutaj tych wpływowych zawodników, przenosimy się do drugiej zakładki, a to jest hierarchia. I jak widzicie, mamy tutaj całą piramidę, jeśli chodzi o nasz klub. Na samej górze oczywiście jestem ja, Jan Rodo, manager, a później mamy poszczególne grupy.
Manager.
I tak, na samej górze mamy liderów zespołu, potem bardzo wpływowych zawodników, wpływowych zawodników i pozostali zawodnicy. Najczęściej ci ostatni to są po prostu świeżaki, ludzie, którzy niedawno trafili do naszego zespołu.
Na pewno mogą nam pomagać przy raz wprowadzeniu nowych zawodników do zespołu, co też tutaj buduje więzi, buduje morale.
Tak.
No i przede wszystkim, jeżeli zaczyna się tak zwana szeroko rozumiana polityka transferowa, chcemy kogoś sprzedać, wypożyczyć, temu zawodnikowi na przykład ta decyzja może się nie podobać. I wtedy możemy tutaj skorzystać z tej pozycji lidera zespołu i powiedzieć: słuchaj, pójdź tam z nim pogadaj, będzie dobrze, ugaś pożar. I oni gaszą pożary. Albo gaszą, albo nie gaszą, ale są w stanie to zrobić.
Od razu klikając na poszczególnego zawodnika mamy taki szybki raport odnośnie tego, że kto może być liderem zespołu, że jest doświadczonym członkiem zespołu, ma wysokie umiejętności przywódcze, może być kapitanem spraw. Zwróćcie uwagę, liderzy zespołu, wśród nich jest Mohamed Salah, ale on nie jest członkiem grupy trzymającej władzę, czyli on jest wybitną jednostką, ale jednak oni go tam z boku, jak są pomeczowe spotkania na browarek, to Salah jednak jest z boku.
To nie, on chyba raczej woda mineralna.
Przechodzimy do następnego tutaj do następnego okienka, grupy towarzyskie.
Mhm.
No i tak jak mówiliśmy, w tej pierwszej najwięksi kozacy, grupa licząca 5, 11, 11 akurat, 11 w tej pierwszej grupie.
11.
Grupa poboczna, to grupa składa się z zawodników, których łączy podobny staż w klubie i przyjaźnie w zespole. Ok. W tej pierwszej, najważniejszej, głównej, jest to grupa składająca się z zawodników, których łączy podobny staż w klubie i poziom profesjonalizmu.
Profesjonalizmu, tak.
No tak, no więc to wszystko wiemy. No i ostatnia grupa to jest grupa zawodników, których łączy podobny staż w klubie i poziom profesjonalizmu, ale to są ludzie, którzy niedawno trafili do klubu. Zadowolenie. I słuchajcie, to zadowolenie wiąże się nieodzownie z morale. Morale jest bardzo ważne przy wyborze składu. Wiadomo, że trzeba się kierować tymi, kto ma dobre morale, wiadomo, że będzie walczył, że będzie gryzł tą trawę na boisku. Ważny jest trening. Tu jeszcze nie mówiliśmy o treningu, ale generalnie będą się zdarzały podczas waszych karier takie sytuacje, że no, ktoś będzie niezadowolony z treningu, będzie komuś brakowało, nie wiem, za mało treningów fizycznych albo za mało stałych fragmentów. I tutaj wtedy ta buzia nie będzie na zielono, tylko będzie na czerwono i wtedy możemy po prostu ten trening zmienić, jeśli chodzi o danego zawodnika. Potem jest traktowanie, klub, prowadzenie, czas gry, bo wiecie doskonale, że może grać tylko 11. I w momentach, kiedy ktoś nie będzie grał, to morale będzie niestety no, szło w dół, dlatego że po prostu nie będzie grał, więc tutaj trzeba różnego typu kombinacje robić.
No tak.
Jeżeli mamy dużą kadrę, może pomyśleć o wypożyczeniu, może odesłać go do rezerw, żeby zagrał mecz.
W większości wypadków tak jest, że jak wybieramy no, duży klub, gdzie są duże oczekiwania i oczywiście powiemy, panowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy po tytuł i tak dalej, to tutaj nie ma oburzenia. Przy słabszych zespołach, gdzie nawet oczekiwania zarządu są, żeby utrzymać się w lidze albo nie być zdegradowanym, to tutaj jak przesadzimy na dzień dobry, to na dzień dobry już będzie kosa.
O co chodzi? Wiadomo, że zawodnicy niestety no, są niesforni i zdarza im się, że będziemy musieli ich ukarać za różnego typu zachowania. I tutaj mamy gradację tego, jak to powinno wyglądać. Opuszczony trening za pierwszy pół tygodnia, za drugi tygodniówka, za trzeci dwutygodniówka i za czwarty kolejny dwutygodniówka. Możemy sobie tutaj dowolnie to poustawiać. Samowolna nieobecność, czasami ktoś po prostu nie przyjedzie do klubu, zawieszenie za kartki, dwie żółte kartki w meczu, bezpośrednia czerwona. Ustalamy taki karomierz, który potem
Tak, znaczy będzie egzekwowany i będą pokażę na przykład, nie wiem, tam zawieszeniu za kartki czy żółtku.
będzie egzekwowany, dokładnie.
Jest informacja, że dany piłkarz przyjął karę i lecimy dalej.
To był kodeks postępowania i ostatnie jest zebranie zespołu, które już zrobiliśmy I możemy te zebrania zespołu kiedy się jeszcze robi? W momentach przełomowych, czyli jest ostatnie 2-3 kolejki do zakończenia sezonu, walczymy o mistrza, robimy zebranie, żeby jeszcze dodatkowo zmotywować tych zawodników, żeby jeszcze to morale wydźwignąć do góry. Zdobyliśmy ten tytuł, zaczynamy nowy sezon, kolejne zebranie, cele i nadzieje na nowy sezon.
Tak jest.
No i w momentach też niestety złych, spadamy z ligi, też zebranie, walczymy o ligowy byt, też robimy zebranie, żeby jeszcze wykrzesali z siebie więcej sił na te ostatnie, ostatnie spotkania.
Tak, no i w zasadzie tak naprawdę no, rozwinięciem tego składu na pewno będzie nasza kolejna rozmowa, gdzie będziemy starali się właśnie rozmawiać o taktyce, jak dobrać tych zawodników, jak tutaj no, wykorzystać te ich atrybuty, tak? No bo wiadomo, że część zawodników przynajmniej na poziomie Liverpoolu, no to wiadomo, że część tych współczynników mają naprawdę dobrych, wyróżniających się i te z reguły są w kolorze zielonym, jeżeli to jest naprawdę wysoki poziom. No i warto tutaj...
A to powiem Ci, że to zależy, jak sobie ustawisz, bo w opcjach FM-a można sobie te kolory zmieniać. Ja na przykład preferuję taką opcję, żeby te najwyższe były na przykład na czerwono, żeby raziły w oczy, ale w ustawieniach możecie sobie dowolną barwę i dowolny odcień tych atrybutów ustawić, więc jest pełen freestyle.
Tak, no ale na pewno jest to wyróżniający się kolor i tutaj no, korzystając z tych wysokich współczynników, ja na przykład tak jak gramy nasze drafty, no to patrzę tutaj, jeżeli ktoś na skrzydle na przykład ma wyróżniającą się prędkość, tak, no to wiadomo, że przyspieszenie, no to wiadomo, że będzie dobrym, będzie ganiał wiatr i tacy zawodnicy też są potrzebni, więc tak naprawdę można tutaj z samymi taktykami zrobić naprawdę mnóstwo, można zrobić ogromnie, ogromnie wiele, ale o tym już w następnym naszym odcinku Wyższej Szkoły Football Managera.
A za dziś serdecznie dziękujemy. Kłaniamy się nisko. Janek Rodo, czołem.
I Lord Koks.
Trzymajcie się i oglądajcie wszystkie nasze produkcje.
Do zobaczenia.
Pamiętajcie o lajkach i o subskrypcjach.
I dzwonkach.
Cześć.
Whispers in my mind are slowly drifting by.